Szybki tutorial przed zakupem roweru BATAVUS PADOVA. To jest to samo co SPARTA i ION, są dokładnie te same rowery. One mają też taki wyświetlacz. Często słyszę od klientów taką informację, że ten rower jest bardzo skomplikowany. Żeby nawet wymienić dętkę w tylnym kole, to trzeba już pod jakiś specjalny serwis go zawozić. To nie jest prawda. Faktem jest to, że przy dwóch rzeczach ten rower potrzebuje programowania. Mianowicie, kiedy zepsuje nam się ten wyświetlacz i on przestanie działać, jeśli założymy nowy, musimy to zaprogramować w serwisie, który ma dostęp do oryginalnego oprogramowania Sparty czy tam Batavusa, to jest to samo. I przy drugim wypadku, kiedy zepsuje nam się silnik i wymienimy na inny silnik, wtedy też musimy programować. Tak to wygląda. Co wtedy, kiedy się zepsuje bateria? Kiedy zepsuje się bateria i wymieniamy na inną, oryginalną, e, która pasuje do tego modelu. Jest ich kilka, bo są, musi być bateria pod mały wyświetlacz, na przykład w tym wypadku, i taki silnik. E, jest powiedzmy cztery czy pięć różnych konfiguracji baterii, ale tak czy siak, e, żeby była, jeśli będzie to ta odpowiednia bateria, tylko wsadzamy ją do środka i kalibrujemy. To, co jest, pokazałem na innym filmiku. Tak samo zepsuje się na przykład podstawka tutaj. Podstawkę możemy po prostu bez problemu wymienić na, na inną, bez żadnego programowania. Światło możemy wymienić na inną, bez żadnego programowania. Silnik możemy rozłączyć i podłączyć. Jeśli pojawi się błąd, kalibrujemy. Tak jak mówiłem, to mam na innym filmiku, to można sobie zobaczyć. I bez problemu można wymienić, ściągnąć, czy wolnobieg ściągnąć. To wszystko można naprawiać i wymieniać. Rower tak naprawdę jest bardzo prosty w obsłudze. Baterie są tutaj e, e, takie, które też jak się je wyciągnie, można je bez problemu naprawiać. To nie są litowo-jonowe, tylko te starszego typu, e, ale spokojnie można sobie je też właśnie naprawiać. Jeśli elektronika jest ok i wymieni się ogniwa, też potem się wsadzi tę samą baterię, się potem tylko skalibruje i rowerem można śmigać. Rower jest tak naprawdę bardzo prosty w obsłudze i często nawet dzięki temu, że pojawiają się jakieś błędy na wyświetlaczu, e, to e, dużo łatwiej jest nam znaleźć e, problem i, i nie trzeba szukać po omacku, więc tak naprawdę, tak naprawdę polecam te rowery. Też te silniki praktycznie się nie psują, ponieważ są, są naprawdę dobrze zrobione. Często też się te rowery przerabia na takie, które jeżdżą same, montuje się do środka jakąś baterię mocniejszą, te silniki wtedy też mają więcej watów, więc to są naprawdę mocne, wieloletnie, ale też naprawdę potężne konstrukcje. Więc tak to wygląda z tymi rowerami, też nie ma co się przejmować, że wszystko trzeba programować, bo to nie jest prawda. Pozdrawiam.